Przynęt herring nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Każdy spinningista je świetnie zna, a ci, którzy po nie sięgnęli i zaczęli łowić, przekonali się o ich łowności. Herring w małym rozmiarze działa, jak widać, coś tam szarpie, pewnie będzie okoń. Wędeczka Psychoperch. Podejrzewam, że okonek, a już taki będzie zacniejszy chyba. Tak, okoń. Ładnie się nastroszył. Chodź, chodź, chodź. Na ten sezon firma Savage Gear wypuściła mniejsze rozmiary. Skan 3D rybki. Ten akurat jest najmniejszy z tych trzech, które zostały wypuszczone i on świetnie się sprawdza na okonia. Nie, okoń nie trzeba łowić wcale takimi paprochami, bo jeżeli chcemy złowić rybkę, która będzie miała 20 cm plus, to ona bez problemu połyka tego typu gumę. To jest przecież wielkość pokarmu okonia, tak? To jest wielkość małej uklejki, stynki. Zresztą tutaj widać piękną kolorystyka. I właśnie kolorystyka to jest coś, na co firma Savage Gear postawiła. Tak jak przed chwilą pokazywałem Wam uklejkę, tak możemy, jeżeli ryby niezbyt chcą reagować i trzeba im dać po oczach, proszę, taki okoń w jaskrawych kolorach, taki typowy tygrysek, fajna guma, gdy łowimy w nieco bardziej mętnej wodzie lub po prostu ryby nie są aktywne. Tak samo Redhead jest świetną przynętą na obudzenie okoni z letargu, ale nie zapominajmy też, że okoń to jest kanibal. Zmiana na kolor okoniowy zadziałała. Idzie do góry. O, już jest. Okonek. Okonek na okonka. I do wody. Barwa okoniowa, zwłaszcza jeżeli w łowisku widzimy dużo takich małych okoni, takich palczaków się kręci, warto po to sięgnąć. Zawsze warto obserwować wodę, na czym ryby żerują, bo jeżeli zobaczymy, że na przykład pływają płotki, wzdręgi i je atakuje okoń, podbija ryby, te rybki uciekają wierzchem, no to wtedy załóżmy sobie imitację płoci, tak? Ta kolorystyka teraz mi się najbardziej sprawdziła, <laughs> dlatego nie mam już w tym małym rozmiarze, ale bardzo fajny kolor, też taka płoteczka, ale uwierzcie mi, są w tym rozmiarze te płotki, teraz zostały niestety wyżarte. Wszystko tutaj bliżej stoi i tak delikatnie, praktycznie w momencie podnoszenia przynęty, podbijania w górę po prostu jest przytrzymanie i no i siedzą, ale to znowu będzie ten sam rozmiar. Podejrzewam, że tak samo delikatnie, zobaczymy. Tak. No nawet ten siedzi mocniej. No. I oczywiście herring. Jeżeli widać dużo wylęgu szczupaczka, który stoi gdzieś między grążelami i w nie czasami atakują, no to proszę bardzo, mamy gotowca. Jest szczupaczek. Ale tak naprawdę to właśnie kolorystyka robi dużo, jak łowimy okonie. Ja to mówię, że łowienie okoni to jest bardzo często taka gra w kolory i dopasowanie odpowiedniej barwy, odpowiedniego koloru to jest gwarancja sukcesu. Dał się na ten stały numer oszukać. Podbicie <laughs> pod samą łódką. Ładny. Nie wytrzepuj, chodź na tą stronę, na tą, na tą, na tą, na tą. Chodź tutaj. Chodź tutaj. No super działają te gumy. Ach. Nie są w stanie się powstrzymać. Zobaczcie, jak idealna kopia kolorystyczna. <laughs> Ten jest taki mniejsze okonie mają właśnie, są tutaj z niebieskim, temu już troszkę zostało jeszcze, ale kopia idealna. No i dają się oszukiwać na nią. To najważniejsze. Do wody.
Herring jest przynętą, którą w zależności od tego, jak uzbroimy, będzie inaczej pracować. Jeżeli uzbroimy go w lekką główkę, będzie lusterkował na boki, bujał się. Jest bardzo fajny wtedy do prowadzenia na jakichś płytszych wodach, ale również wtedy, kiedy ryby są bardziej ospałe, woda jest zimna, takie migoczenie bardzo często przynosi efekty. Można również tego samą gumę uzbroić w większą główkę i troszkę dłuższy hak dać. Wtedy ona działa jak przynęta typowo opadowa. Ostro ją można podbijać, jechać, uderzać o dno. To też potrafi pobudzić ryby. Także mając jedną przynętę, pamiętajmy o tym, że raz, gramatura główki działa, dwa, długość haka. Jeżeli chcemy, żeby przynęta bardziej się bujała, lżejsza główka, krótszy hak. Jeżeli chcemy łowić bardziej opadowo, można troszkę dłuższy hak, też nie przesadzajmy z tym, maksymalnie tak jak tutaj jest wyprowadzony. I cięższa główka. To wszystko. Mamy wtedy jedną przynętą, jednym rodzajem przynęt, mając różną kolorystykę, możemy dopasować się do tego, co w danym momencie ryby będą chciały. O, jak się to lepiej. No, może będzie fajniejszy okonek. Fajnie stawia. No. A, będzie lepiej. Będzie lepciejszy. Potwór nie, ale lepsiejszy. O tak. A, strasznie. Taki. I już można wręcz powiedzieć, że tradycyjnie na okonka. Ładny. I do wody z rybką.